Cześć, ja się nazywam Mateusz Jakubczyk i pokażę Ci, jak więcej zarabiać w branży taksi. Na wstępie chciałem Wam mega podziękować wszystkim, którzy zasubskrybowali mój kanał, a mianowicie zbliżamy się do magicznego 1000 subskrybentów, także nie spodziewałem się tego, że będzie to tak szybko, bo kanał ma niecały rok i nie wiedziałem, że będzie tu tak dużo taksówkarzy, bo wydaje mi się, że tu jest więcej taksówkarzy, czy tam kierowcy aplikacji, którzy aspirują na taksówkarzy. Zrobimy tak, żebyście byli. A mianowicie z tego tytułu chcę zrobić live'a, jeszcze podam dokładnie, kiedy on będzie. Myślę, że przypnę komentarz w tym filmie dokładnie, kiedy on będzie. I zrobimy live'a, który będzie sesją Q&A. Odpowiem Wam na pytania, które chcecie, więc możecie zadać w tym filmie w komentarzu pytania, jakie chcecie mi zadać. Ja je odpowiem na żywo i mogą to być może nie bardzo prywatne, ale odpowiem na łatwe, trudne i różne. Także zapraszam do komentowania. Dzisiaj spotykamy się w dniu, w którym nie chciałby się spotkać żaden użytkownik Priusa, Aurisa, Corolli i innych hybryd, też na przykład Hondy. A mianowicie, już Wam pokazuję. Odpalam sobie moją hybrydę, a tam widzimy taki magiczny czerwony trójkąt. A skanuje to w tym przypadku awarię baterii hybrydowej, <laughs> więc spotkało nas to. Dokładny przebieg tego auta 294 656. Prawdopodobnie prawdziwy i chyba raczej na pewno, bo to auto mam tylko ja w Polsce, jestem pierwszym właścicielem, więc jest to, wydaje mi się, że ok przebieg. Świeci się jeszcze check, WSC i taki jakby od ABS-u sobie wykrzykniczek. No dobra, ja mam tutaj taki skanerek. Pokażę Wam, jakie też kody błędów wyskoczyły. Dobra, musieliśmy włączyć ten sobie komputerek. On się znajduje tam. Wpięty jest w OBD. I zobaczymy, jakie są tutaj błędy. Na pewno jest taki błąd, który się trochę będzie zawsze śnił użytkownikom hybryd, czyli P0A80. Hybrid Battery Pack Degeneration. Tak, to jest właśnie taki błąd, który nikt nie chce zobaczyć. High voltage battery fault, high voltage battery fault P3000. No i tak to wygląda. Szczerze mówiąc, on nie był jeszcze diagnozowany, ten samochód, więc podejrzewamy, co się stało. On właśnie teraz nim jadę do warsztatu hybrydowego i zobaczymy, co tam będzie. Dobra, teraz pokażę Wam magię kina.
Cyk. I auto naprawione. 150. Niestety nie. Będzie trochę drożej. No dobra. Czym takie auto się objawia, jeżeli chodzi o, przynajmniej tak opowiem Wam to na moim przypadku, czym one się objawiało. Generalnie zdarzyło mi się, że z kilka razy wyskoczył ten błąd. No ale nic się nie działo. Skasowałem go i sobie jeździłem. Zrobiłem tak jeszcze, myślę, że dobre 20 tysięcy kilometrów. Więc nie przerażajcie się, jak on wyskoczy sobie. Miałem też takie problemy, że gubiło mi napięcie to auto, więc rozebrałem cały pakiet. Znaczy nie, że cały pakiet tam na części, ale przeczyściłem większość styków i wszystko właśnie wróciło do normy, więc można powiedzieć, że znowu udało się to naprawić po kosztach. No i teraz mieliśmy taką serię 31 upałowych dni i szczerze mówiąc to wtedy się właśnie stało, że tak się to wysypało już na grubo, że tak powiem, że cały czas pojawiał się ten błąd po kilku minutach. I była też nowość, że w tamtej kratce, o tam jest ta kratka, zaczął tak mocno chodzić wentylator, naprawdę, naprawdę mocno, więc chciałem go sobie wyczyścić jeszcze przed tą awarią, bo pamiętajcie, że jak są te upały, to bardzo ważne jest, żeby on był drożny, czysty i w idealnym stanie, bo te baterie generalnie nie lubią wysokich temperatur. No ale ja nie zdążyłem tego zrobić i w międzyczasie zepsuł mi się hamulec i postawiłem auto u mechanika i to auto stało tydzień na słońcu. W słońcu stało. Nie wiem, na ile to miało wszystko, że tak powiem, wspólnego z tym, że ta awaria nastąpiła, no ale mówię szczerze, jak było. Mówię szczerze, jak było, nie ściemniam. No dobra, teraz co będziemy robić? Jakbyście mieli jakieś pytania odnośnie tej naprawy, czy w ogóle, to możecie zadać w komentarzach, a w następnym części tego filmu będziemy na warsztacie, może uda się z mechanikiem porozmawiać. Jeszcze jedna ważna sprawa. Jeżeli pokażę ten warsztat, pokażę jego nazwę, to kompletnie mi za to nie zapłacili. Dostałem polecenie z tego warsztatu, mam do niego 355 km. Mam assistance, ale spróbujemy dojechać na kołach, zobaczymy, czy to w ogóle da radę. I zobaczymy, co się stanie. W razie czego po prostu weźmiemy lawetę. Aha, jeszcze taka jedna rzecz, która się działa. Generalnie bardzo mocno, o widzicie, teraz na przykład jest cała bateria. No i ten stan baterii mocno się jakby jeździł, także raz było dwie kreski i on tak skakał. Także było to trochę takie nieadekwatne. I zauważyłem, że na światłach to auto albo się gasi na sekundkę i odpala, gasi, odpala, gasi, odpala, gasi, odpala. Nie było takiego momentu, że wiecie, było zgaszone i chwilę gdzieś tam sobie pracowało tylko i wyłącznie na baterii. Nie mogłem ruszyć spod świateł tylko na baterii. Także, no i myślę, że też spalanie było troszeczkę większe, ale to już mi komunikował kierowca, który używał tego auta. Więc mniej więcej były to takie objawy, jeżeli byście nie mieli komputera. O tak to wygląda. No dobra, teraz zróbmy tak, że spróbujemy, bo ja już ogólnie wyruszam do tej... Ogólnie teraz jestem osobiście, fizycznie we Wrocławiu. Ten warsztat, do którego wyruszamy, się znajduje pod Warszawą, Więc mamy 355 km. Dostałem polecenie od znajomego, więc tam się wybierzemy. I teraz zobaczymy, kiedy wyskoczy ten błąd. Kiedy wyskoczy ten błąd, po ilu, jak w ogóle auto. Widzicie, ono generalnie jeździ normalnie, jak to sobie taki poczciwy, wspaniały Prius. Teraz jest ogólnie cały czas odpalony. A nie, teraz się zgasił. No i jakby nie patrzeć, jest wszystko na pierwszy rzut oka ok. Tylko po jakimś czasie właśnie się wrzuca ten błąd, no i auto jest, powiedzmy, trochę upośledzone. Jeszcze przy późniejszej takiej, jak jechałem sobie krajówką z tym błędem, to miał taki objaw, że zaczął w ogóle sam przyspieszać. Musiałem go dohamowywać hamulcem. Także takie <laughs> dziwne, jak auto, wiecie, przyspiesza wam wtedy, kiedy nie chcecie. No i taka to jest historia. No dobra, pojedziemy sobie kawałeczek. Znaczy ja trochę dłuższy kawałek, ale wy tylko kawałek. Potem magicznie przeniesiecie się w czasie pod warsztat, albo w międzyczasie spotkamy się jeszcze przy załadunku na lawetę. Ogólnie jeszcze tak, jako taka ciekawostka mogę wam powiedzieć, bo teraz dużo, dużo, dużo jeździłem Laguną i tak, powiem wam szczerze, takie różnice między Laguną a Priusem, one są dosyć znaczne, tym bardziej, że Laguna pali w mieście, jak było 31 stopni na klimie, 16 litrów, a Prius 6. I Prius ma bardzo dobry promień skrętu, powiem wam szczerze. Naprawdę dobry. O, widzicie, teraz nawet, a nie, jak jedziemy na baterii, to on zaraz dołącza napęd zwykły, także nawet nie ma mowy, żebyśmy na hybrydzie pojechali trochę kawałek. Ja wstępnie mniej więcej wiem, jakie to są koszty, ale podam to wam na końcu filmu, jak już będziemy płacić, bo nie wiem, co się wydarzy. Może będzie, wiecie, coś innego uszkodzone. Nie mam pojęcia, co tam się wydarzyło. Panowie robią tylko hybrydy, więc ogarną to w moment. Może wam powiem, bo to nie jest w zależności od ceny, to nie zależy od ceny, ale powiem wam, jak w tym warsztacie przynajmniej wygląda mechanika naprawy tej usterki. To jest tak, że przyjeżdżacie autem i oni to robią od ręki. 4 godziny to zajmuje, oni mają bodajże chyba pakiet gotowy. Także oni wam wkładają pakiet, zabierają wasz i odjeżdżacie. Także można powiedzieć, że ekspresowo. No dobra, nie ma jeszcze błędu, ale on wcześniej czy później się pojawi, także nie ma co się łudzić, że naprawi się. Dobra, lecimy sobie trasę. Pewnie będzie jakaś przebitka z autostrady. Do później.
Dobra, dojechaliśmy do celu, stoimy już sobie tutaj pod warsztatem, pod Warszawą. Jak przebiegła podróż? Zobaczmy spalanie. Spalanie z trasy 5,9, 341 km zrobiliśmy, więc chyba normalne, takie zawsze w sumie było. Kilka razy ten błąd się pojawił, teraz go aktualnie nie ma, ale możecie usłyszeć, że on cały czas się gasi i odpala, gasi i odpala. Cały czas wyskakiwał ten sam błąd. I co ciekawe, wyskakiwał też podczas ciągłej jazdy, nie tylko na elektryku. No dobra, lecimy zapytać warsztatowiczów, czy będą chcieli coś powiedzieć do kamery, czy będę mógł nagrać kawałeczek tej naprawy, zobaczymy. Jakby co, to do zobaczenia po naprawie, albo może w trakcie. Do później. Tak nie będzie nagrywki z warsztatu, wszystko mówię po naprawie. Zobaczcie, na jaką furę zmieniłem. Także z takich rzeczy formalnych to naprawa potrwa do 5 godzin, więc nie wiedziałem, co robić. Szedłem, szedłem i się okazało, że mogę sobie wynająć oto ten wehikuł. I będzie kosztowało mnie to około 10 zł za cały dzień, także całkiem spoko. Także można sobie objechać jakieś zakątki stolicy. I tak korzystając z okazji, tak stwierdziłem, że będę wam to wrzucał przy każdej najbliższej okazji, żebyście dbali o swoje brzuchy, bo w tej pracy niestety jeszcze jak jeździcie na nocki, to sami wiecie, że kebaby się ciężko mija, przynajmniej dla mnie, bo ja bardzo lubię kebaby i wiecie, jak się dużo je kebabów po 22, to niestety tylko w jeden sposób to się może skończyć. Ja się jeszcze jakoś trzymam w swojej wadze, ale zachęcam was do jakiejkolwiek fizycznej aktywności. U mnie jest z tym słabo, także mówię to z własnego doświadczenia. Także ruszajcie się w każdej wolnej chwili. A jeszcze też mogę wam powiedzieć, że w sumie to ostatnio dużo pracuję, żeby nie powiedzieć, że cały czas pracuję, to taka przejażdżka takim rowerem to jest taka naprawdę spoko odskocznia, bo jak siedzi się cały czas w samochodzie, to mogę wam powiedzieć taką śmieszną rzecz, że jak jadę rowerem, to próbuję patrzeć w lusterko, żeby widzieć, co jest za sobą. Także takie zboczenie zawodowe. No dobra, widzimy się już po naprawie.
Witam Was w drugim dniu, widać, że mam inne ubranie, ale po prostu wtedy światło się skończyło. Odebrałem auto około 18:30 czy nawet 20:00. Jakoś tak było, jeszcze musiałem wrócić do Wrocławia, więc już tego dnia nic nie nagrywałem, ale dzięki temu zrobiłem więcej kilometrów i mam trochę więcej danych, na przykład, że nic się nie zepsuło w drodze z Wrocławia do Warszawy, z Warszawy do Wrocławia w sumie z powrotem. Zabrałem w ogóle jeszcze kogoś na BlaBlaCarze i prawie to się skończyło kursem do Monachium, ale w końcu nie wyszło. Chyba trochę było za drogo. Podsumowując, jak ta naprawa w ogóle przebiegła, jak ją umówiłem. Podam tu kilka takich punktów, które były dla mnie mega istotne. Po pierwsze, zadzwoniłem dzień wcześniej i dzień później wzięli samochód. No to jest mega ważne, jak wam powiedzmy coś się nagle zepsuło i musicie naprawić auto, także to było mega, mega istotne. Druga istotna sprawa to naprawa była zamknięta w 5 godzin, więc możecie sobie przyjechać z, można powiedzieć, każdego miejsca Polski i możecie wrócić tym samochodem, bo raczej nie powinno się nic wydarzyć po drodze takiego, że to auto by musiało tam zostać, bo to jest taka chyba profilaktyczna naprawa. Trzecia cena. Cena tutaj jest, powiedzmy, są dwie wersje, bo można wziąć fakturę bez VAT i fakturę z VAT. Jest to 4000 netto. No jeżeli bierzecie fakturę bez VAT, to normalnie jest to 4000. Jeżeli bierzecie z VAT-em, to 4000 plus VAT. To jest cena Priusa. Ceny tych aut poszczególnych tam się różniły. Aurisa chyba była 5,5 tysiąca, ale ogólnie chłopaki robili wszystkie hybrydy, także cennik tam mieli swój. Ostatnia rzecz to właśnie gwarancja, którą dostałem od nich, czyli to było rok czasu bez limitu kilometrów. Dostałem taką kartkę, także tam było wypisane punkty, czego ta gwarancja dotyczy, czego nie można robić i kiedy będzie uznana. Także to takie 4 podstawowe punkty na temat tej naprawy. Jeszcze chciałem powiedzieć, dlaczego nie udostępniłem nazwy tego warsztatu. No bo generalnie chciałem, żebyście tutaj mieli tylko takie polecenia, za które dam sobie rękę uciąć, więc na razie nie polecam tego miejsca, no bo muszę zobaczyć, jak ta bateria będzie pracować. Jak na przykład zrobię tam drugą baterię czy trzecią baterię i nic się nie będzie z nimi działo, wtedy będę spokojny, że jeżeli powiem Wam, pojedźcie tam, to ta jakość będzie zachowana i wiecie, wszystko będzie spoko. Tutaj do ideału zabrakło mi jakieś takie dwa malutkie elementy, ale ogólnie na ten moment jestem zadowolony, bo wszystko działa. Można powiedzieć, że problem jak ręką odjął za 4000, ale auto jest naprawione, już jeździ wynajęte, także ja jestem zadowolony. No i tutaj też uwaga, że jakbyście zobaczyli tego Priusa, to mogę tam nie być w środku. Ja już troszkę jeżdżę innym samochodem, mogę Wam trochę wyspoilerować. Mogę Wam pokazać minimalnie. Może po tym wycinku zgadniecie, jaki to jest samochód. Ma też szyberdach. Będą ogólnie